Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling i panie i panowie, wreszcie doczekaliście się mojej twarzy ponownie. Mm. Tak więc wielu z was prosiło, abym przestał robić krótkie materiały i zaczął robić te długie materiały, gdzie będę omawiał kilka newsów naraz. Ale znając życie, już pod tym nawet filmem będą e, Doller, rób krótsze filmy, je się lepiej ogląda. Zdecydujcie się, za przeproszeniem kobiety w czasie najgorszego swojego okresu w życiu są bardziej zdecydowane niż wy. Tak więc słuchajcie, nie przedłużając, dzisiaj zajmiemy się kilkoma tematami, a oto niektóre z nich. Tak więc pierwszym omówionym tematem będzie Liv Morgan z prawdopodobnie solowym pushem. Kilka pojedynków planowane na Money in the Bank Pay-Per-View, więc jeśli nie chcecie znać większych spoilerów dotyczących tego pay-per-view, to po prostu omińcie ten temat. Następnie zajmiemy się tym, jak wygląda tak naprawdę kontuzjowany Daniel Bryan i jaka tak naprawdę kontuzja mu dolega. Dodatkowo już za kilkanaście godzin poznamy przeciwnika Cody'ego Rhodesa na galę All Elite Wrestling Double or Nothing. I ostatni temat, prawdopodobnie powód, dla którego wszyscy tutaj jesteście, tak więc Babatunde prawdopodobnie coraz bliżej N X T. Tak więc słuchajcie, zacznijmy od Liv Morgan, która podczas W W E Superstar Shake-Up dwa tysiące dziewiętnaście została odłączona od Riot Squad i została przesunięta do SmackDown Live. Według wielu stron, takich jak Wrestling Incorporated czy Wrestling Observer News Radio, Wrestling Observer Radio, Liv Morgan w najbliższym czasie prawdopodobnie może dostać solowy push. I zacznijmy od tego, że nie ma żadnych specyfikacji, kiedy on nastąpi, jak będzie dokładnie wyglądał, ale Dave Meltzer mówi, że prawdopodobnie jest ona faworytką do zwycięstwa Money in the Bank Ladder Matchu. Oczywiście musimy włączyć fakt, że Sasha Banks e, prawdopodobnie zostanie nagrodzona tą walizką, jeśli zdecyduje się zostać z federacją, więc wtedy Liv Morgan zostanie ponownie przesunięta na drugi plan. I według Dave'a następne plany są takie, aby Liv Morgan możliwe, że nie wygrała tytuł kobiet, ale znalazła się w obrazku tytułu kobiet SmackDown podczas Extreme Rules bądź podczas największej gali lata, czyli SummerSlam. Odłączenie jej od Riot Squadu dla wielu osób wydaje się dość dziwne, ponieważ cały ten Riot Squad, pomimo tego, że nie odniósł jakichś większych zwycięstw czy coś, to nadal był bardzo, bardzo zgraną grupą. Liv Morgan, Sarah Logan i e, Ruby Riott zawsze dobrze wyglądały w dwójkę. I pomimo tego, że Liv Morgan przeszła na SmackDown Live, nie, my, nie wiemy, co tak dokładnie stanie się z Ruby Riott i Sarah Logan, czy nadal pozostaną tag teamem, może niedługo znajdą się w obrazku tytułów tag team, albo zostaną tak samo rozdzieleni i będą szły solowo do dywizji kobiet. Patrząc na dywizję kobiet Monday Night Raw po Superstar Shake-Up, to Raczej bym powiedział, że solowo byłoby dla całej dywizji lepiej. Tak więc słuchajcie, przechodzimy do kolejnego newsa, czyli kilka prawdopodobnych pojedynków, które możemy zobaczyć podczas następnego pay-per-view, czyli Money in the Bank. I uwaga, uwaga, jeśli ktoś nie chce wiedzi-, nie chce znać spoilerów, to omińcie kilka minut do przodu, zobaczcie, czy jesteście już na innym temacie, czy nie. Jeśli tak, to cofnijcie się troszeczkę, bo albo zrobię jakiś timeslapse w opisie, czy w przypiętym komentarzu, zobaczymy. Tak więc słuchajcie, obecnie planowane pojedynki na Money in the Bank Pay-Per-View to Money in the Bank Ladder Match kobiet, proste, Money in the Bank Ladder Match mężczyzn, proste. I idziemy do United States Championship Match Samoa Joe kontra Braun Strowman. Okej, podczas Superstar Shake-Up e, teoretycznie nie dowiedzieliśmy się, że Samoa Joe przechodzi na Raw z tytułem U S, ponieważ Finn Balor z tytułem I C przeszedł na SmackDown Live, ale plany zakładały, że Samoa Joe dostanie swój segment na Raw, gdzie powie, że przeszedłem na Monday Night Raw, ale z powodów mm, problemów z transportem i w ogóle Samoa Joe był na zapleczu Raw, ale później niż się go spodziewano. Tak więc walka ma sens, ponieważ tydzień temu podczas SmackDown mieliśmy małą konfrontację pomiędzy Braunem Strowmanem a Samoa Joe, więc okej, niech będzie. Idziemy dalej, Lacey Evans kontra Becky Lynch o Raw Women's Championship. Tutaj jest ciekawa rzecz, ponieważ wiemy, że Becky Lynch będzie broniła solowych tytułów, a nie jako both titles. Lacey Evans jest też oczywiście tutaj zrozumiała, pokonała Natalię podczas Monday Night Raw i zdobyła number one contendera do tytułu. Wydaje mi się, że to ta właśnie walka ustawi przyszłość Lacey Evans, czy będzie miała ona jakiekolwiek szanse większe na cokolwiek w dywizji kobiet, czy nie. Miejmy nadzieję, że tak, ponieważ jej postać jest budowana i budowana tymi wyjściami i wyjściami na rampę przez bardzo, bardzo długi czas, więc niech już będzie. I ostatnią walką jest walka o tytuł Universal, czyli Seth Rollins kontra Drew McIntyre. I tutaj powiem wprost, że absolutnie nie rozumiem, ponieważ Drew McIntyre stracił swoje momentum w ostatnim czasie. I mogę nawet powiedzieć, że nie tyle co w ostatnim czasie, co już przez jakiś czas nie był taką ważną postacią. I powiem, że to się wydarzyło w momencie rozłamania jego tag teamu z Dolphem Zigglerem. Wtedy przegrał z Zigglerem, później zaczął przegrywać z, z kimkolwiek z trio The Shield, na WrestleMania przegrał z Romanem Reignsem i tutaj od razu jest wrzucony w obrazek tytułu Universal. Szczerze, osobiście nie rozumiem tego. Ale patrząc na te trzy pojedynki plus dwa ladder mecze, które się zapowiadały na Money in the Bank Pay-Per-View, powiem szczerze, że okej, szykuje nam się dobrej klasy B plus show i szczególnie, że to jest Money in the Bank, wszystkich bardziej raczej obchodzą walizki, które w poprzednim roku zostały niestety mocno pod, podniszczone przez Alexę Bliss i Brauna Strowmana, który teoretycznie nigdy ich nie zainkasował, ale walizki już nie ma. Więc miejmy nadzieję, że w dwa tysiące dziewiętnastym W W E zrobi z walizkami to, co musi zrobić, czyli da dobrych posiadaczy i da jakiś czas na podbudowę cash-inu. Świetnym przykładem może być w ostatnim czasie Seth Rollins czy Dolph Ziggler. I słuchajcie, przechodzimy do Daniela Bryana i jego prawdopodobnej kontuzji. Okej, podczas WrestleMania Daniel Bryan zmierzył się z Kofim Kingstonem o W W E Championship i wiemy, że dostał tam jakiejś kontuzji. I dobrze wszyscy wiemy historię Daniela Bryana. Po każdym jego pojedynku W W E musi go zbadać na wszelki wypadek, żeby nic poważnego mu się tam nie działo. I wiemy na dany moment, że Daniel Bryan jest kontuzjowany i przez jakiś czas nie zobaczymy go w ringu W W E. Problem tylko polega na tym, że o, powiedzmy, co to za kontuzja, wie tylko kilka osób w federacji. Dave Meltzer z Wrestling Observer Newsletter powiedział, że ochrona Daniela Bryana, jego postaci teraz, jest na poziomie ochrony Hardy Boys z WrestleMania trzydziestej trzeciej. Nikt nie wie, co się dzieje, nikt nie wie, dlaczego to się dzieje i nikt wie, nie wie, co dalej. Tak więc Daniel Bryan jest kontuzjowany, ale federacja W W E stara się trzymać, powiedzmy, w ryzach to, jak on jest kontuzjowany i co ma kontuzjowane, przez ile go nie będzie, ponieważ w sytuacji Daniela Bryana może to być niebezpieczne i dla niego, ale przede wszystkim może to być niebezpieczne dla federacji, ponieważ ponownie wpuścili go do ringu. Tak więc słuchajcie, miejmy nadzieję, że nic tam poważnego Danielowi się nie stało podczas tej WrestleManii. Niech sobie chłopak odpocznie, zasłużył i niedługo widzimy go. Może Extreme Rules, może SummerSlam, albo głębsze pay-per-view, no bo nadal nie wiemy, co to jest za kontuzja. Okej, okej, prawdopodobnie wszyscy kojarzymy koszulkową federację All Elite Wrestling. Federacja, która zniszczy W W E i zniszczy Vince'a McMahona, bo tak twierdzicie wy i tak na pewno będzie. Tak więc słuchajcie, na swoich oficjalnych social mediach Cody Rhodes ogłosił, że na kanale Nightmare Family, to jest jego oficjalny kanał, już w nocy z soboty na niedzielę pojawi się film, gdzie Cody Rhodes i Brandi Rhodes zapowiedzą, z kim Cody zmierzy się podczas pierwszej gali All Elite Wrestling Double or Nothing. Tutaj było wiele spekulacji, ponieważ dobrze wiemy, że Cody Rhodes niedawno przeszedł operację, całkiem powiedzmy poważną operację i wiele osób spekulowało, że do Double or Nothing może się nie wyleczyć. Jednak patrząc na te informacje, chyba się wyleczy i czekamy na ogłoszenie jego przeciwnika. Szczerze powiedziawszy, rozmawiałem z Marcelem z redakcji, kto może być przeciwnikiem Cody'ego Rhodesa na tej gali i tak naprawdę nie wymyśliliśmy nic sensownego. Ja chyba dodam tylko i wyłącznie od siebie, że uważam, że to będzie gwiazda, która jeszcze nie została oficjalnie zakontraktowana przez All Elite Wrestling. Czyli wiecie, praktycznie codziennie pojawiają się nowe osoby, które dołączają do federacji i to będzie osoba, która jeszcze nie została ogłoszona po to, aby był ten hype, ta podbudowa i w ogóle. Mam nadzieję, że to nie będzie jakiś freak fight, bo no Cody ostatnio pokazał, że freak fighty dla niego są no okej, okej, no niech będą. Co do All Elite Wrestling, ponieważ dużo osób mnie o to pyta, Donner, wypowiedz się na temat All Elite Wrestling, powiedz, jak W W E będzie całować, słuchajcie, stopy dla Cody'ego, bo All Elite Wrestling zniszczy W W E, Vince będzie zniszczony, Vince zdechnie, Triple H będzie przepraszał nawet C M Punka.
Nie? Tak więc okej, All Elite Wrestling, czy jest to zagrożenie dla W W E? Nie. Ale czy zmusi w W W E jakieś zmiany? Tak. Można powiedzieć, że już widzimy roszadę zmian w W W E odnośnie All Elite Wrestling. Na przykład gigantyczne kontrakty, przedłużanie na chama kontraktów innych zawodników, którym za chwilę może się ten kontrakt skończyć, typu A J Styles, który dostał gigantyczny kontrakt tylko po to, aby został w federacji i występował dwa razy mniej niż robił to przez ostatnie trzy lata. Federacja W W E boi się, że wiele zawodników, na przykład The Revival, wróci do All Elite Wrestling i staną się takimi gwiazdami, jakimi się stał, jakimś, jaką się stał Cody Rhodes, kiedy odszedł z W W E. Więc ponownie, czy All Elite Wrestling zagrozi W W E? Nie, ale wymusi wiele, wiele zmian. Tak więc słuchajcie, przechodzimy do ostatniego newsa. Po tytule wnioskuję, że wiele osób jest tutaj właśnie dla tego newsa, czyli Babatunde coraz bliżej N X T. I muszę przyznać, że to był a little bit clickbait, ale... Okej, zacznijmy od tego, że poinformowaliśmy was niedawno na naszym fanpage'u, że Babatunde zadebiutował na gali Evolve sto dwadzieścia sześć po walce tag teamowej. A Boże, nie pamiętam nazw tych tag teamów, ale jednym słowem, w wielkim, wielkim skrócie, zwycięski tag team po walce zaatakował przegrany tag team, wbił Babatunde, rozwalił wszystkich, uuu, Babatunde wielki. Tak więc na ostatnim live evencie N X T byliśmy świadkami powrotu Keith Lee'ego. I to nie był zwykły powrót, ponieważ dostaliśmy Six-Man Tag Team Match. Keith Lee i Kushida zmierzyli się z członkami Undisputed Ery, Rodrickiem Strongiem, Bobbym Fishem i Kylem O'Reillym. Tak więc kto był tag team partnerem Kushidy i Keith Lee'ego? Możecie się domyślić, o kogo mi chodzi, czyli Babatunde. I zgadza się, Kushida, Keith Lee i Babatunde pokonali Undisputed Erę i biorąc pod uwagę raporty, wygląda na to, że Babatunde miał naprawdę wielki udział w tym zwycięstwie. Więc po pierwsze mamy debiut w Evolve, po drugie mamy walkę tag teamową z takimi osobami jak Keith Lee i Kushida przeciwko takim osobom jak Undisputed Era. Nie chcę tutaj mówić, że zaraz, za tydzień zobaczymy na tapingach debiut Babatunde, który od razu idzie po tytuł N X T. Nie, bo tak, tak nie będzie. Ale kto wie, za jakiś czas, szczególnie, że stawiają na niego ponownie debiut, taka walka, to, to nie jest coś, co dostaje każdy, kto występuje na live eventach N X T. To jest gwiazda, która najwyraźniej zasłużyła sobie na to i N X T chce ją pchać w tym kierunku. Występ z takimi gwiazdami przeciwko takim gwiazdom ma pokazać zarządowi N X T, że Babatunde jest w stanie się wczuć w to, jest w stanie współpracować i jest w stanie walczyć z takimi, bądźmy szczerzy, światowej klasy zawodnikami. Tak więc, czy Babatunde już niedługo będzie w N X T? Szczerze powiedziawszy, nie wiem. Mam z nim dobry kontakt, ale nie, nie będę do niego pisał: ej Babatunde, kiedy zadebiutujesz w N X T, ponieważ on takich pytań dostaje pewnie dziesiątki dziennie. Ale kto wie, czy w przyszłości nie postaram się zrobić jakiegoś wywiadu z Babatunde na temat jego przygody w N X T. Zobaczymy, pożyjemy. Dajcie mi znać w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć taki wywiad, bo moim zdaniem jest to coś ciekawego. Tak więc, panie i panowie, to by było na tyle z dzisiejszych newsów. Mam nadzieję, że wam się ten film spodobał. Jeśli jakość jest nie do końca dobra, to przepraszam, ponieważ właśnie się teoretycznie, powiedzmy, przeprowadziłem do nowego studia. Jak widzicie, dźwięk jest tutaj z mikrofonu, dużo jeszcze rzeczy muszę zrobić, ale idziemy cały czas do przodu i to się powinno liczyć. Tak więc zapraszam na what is wrestling kropka p l, gdzie przeczytacie masę ciekawych newsów i naprawdę, naprawdę ciekawe artykuły. A jeśli chcecie wesprzeć naszą działalność, na przykład pomóc nam w zakupie sprzętu i w ogóle jedzenia, kebabów, to zapraszam na patronite kropka p l ukośnik what is wrestling, gdzie za małe datki otrzymacie naprawdę ciekawe nagrody. Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling, dziękuję wam bardzo za uwagę i słyszymy się Ech, już wkrótce.